Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco. Ja nazywam się Justyna Kozłowska i być może kojarzycie mnie z internetu, bo działam pod nazwą dziesięć minut spokoju. Chwila na oddech to nasza wspólna akcja z marką Electrolux i tutaj właśnie będziemy zastanawiać się nad tym, jak na chwilę zwolnić, jak się zrelaksować, jak zrobić tak, żeby po prostu czuć się dobrze. A dzisiaj porozmawiamy o tym, jak organizować czas na obowiązki. Czy trzylatek może nam pomóc w wyjmowaniu naczyń ze zmywarki? Czego możemy wymagać od naszego partnera? A może mogę po prostu mieć godzinę dla siebie? No właśnie, będziemy się wspólnie nad tym wszystkim zastanawiać. I od razu na samym początku pragnę zaznaczyć, że totalnie nie czuję się ekspertem tutaj. Tak samo jak wy próbuję, kombinuję, raz mi wychodzi, raz nie, raz jest lepiej, raz gorzej, ale właśnie po to siebie mamy, żeby być dla siebie wsparciem i żeby dzielić się doświadczeniami. Jak zostajemy rodzicami, a ja jestem mamą czwórki, to na początku tej e, przygody z macierzyństwem naprawdę trudno złapać oddech, trudno czasem wręcz oddychać, bo stres o tego małego człowieka jest naprawdę ogromny. A później jak już e, mamy wrażenie, że troszeczkę ogarniamy tę nową rzeczywistość, to zaczynamy planować. No i tutaj pewnie wszyscy rodzice wybuchają śmiechem, bo planowanie i dzieci nie zawsze idą w parze, no ale jednak trzeba jakoś funkcjonować. Jak? No właśnie, ja dzisiaj opowiem Wam o tym, co u mnie mniej więcej się sprawdza. Po pierwsze, lista priorytetów. Zdarza mi się jeszcze cały czas łapać na tym, że jak zostaję sama, czyli jak trójka dzieciaków jest w placówkach, a mój najmłodszy syn wychodzi z nianią na spacer i mam te trzy godziny na pracę, na dom, dla siebie, to rzucam się w wir obowiązków i chcę odpisać na maile, chcę coś nagrać, chcę coś ugotować. Jeszcze byłoby super, gdybym pojechała na zakupy w tym czasie, a finalnie wychodzi na to, że wszystko mam rozgrzebane, niczego nie udaje mi się dokończyć, no i tak się nie da. Więc musimy sobie ustalić, co w danym momencie tu i teraz dla nas jest najważniejsze i według tej listy to do działać. Przyznaję, że jakiś czas temu tak z przymrużeniem oka patrzyłam na te wszystkie listy zadań, ale to się naprawdę sprawdza. Kolejna bardzo ważna rzecz, pamiętajcie o tym, że nasi mężowie, partnerzy, ojcowie są tak samo jak my rodzicami i tak samo jak my domownikami. I naprawdę oni mogą wykonywać te same czynności co my. Wiem, to bywa trudne, bo my uważamy, że zrobimy oczywiście wszystko najlepiej i czasami im na to nie pozwalamy, ale naprawdę nie tędy droga, to jest droga do kłótni, do afer, więc naprawdę odpuśćmy, wyluzujmy się. Niech ci mężczyźni doświadczają, niech eksperymentują i dlatego ja e, tak naprawdę od samego początku e, pilnuję, żeby mój facet zostawał sam z dzieckiem, żeby je usypiał, żeby wychodził na spacer. E, I dokładnie tak samo jest z domowymi obowiązkami. Wyjmowanie naczyń ze zmywarki jest dla niego czymś normalnym.
A skoro przy zmywarce jesteśmy, to u mnie w domu teraz uwaga, uwaga, jest zmywarkowy, jest stołowy, jest ciuchowy, światłowy i tych ról tutaj mogłoby się pojawić znacznie więcej. Tak naprawdę od nas tylko zależy, jakie role przypiszemy naszym dzieciom. Tak, dokładnie, bo chodzi o to, żeby w te wszystkie obowiązki, domowe aktywności zaangażować absolutnie wszystkich, bo prawda jest taka, że już nawet trzylatek może pomóc w rozładowaniu czy załadowaniu zmywarki, może podawać talerze, sztućce, kubki. No i właśnie u mnie dzieciaki raz w tygodniu losują takie role. No i skłamałabym, gdybym powiedziała, że oni z uśmiechem na ustach ochoczo wykonują te wszystkie czynności. Absolutnie tak nie jest. Rzeczywiście trzeba motywować je, trzeba tego pilnować. Raz działa, raz nie. Czasami ja też odpuszczam, bo wolę coś zrobić szybciej sama, ale na dłuższą metę te role naprawdę się sprawdzają. Nie bójmy się prosić o pomoc. To jest normalne, że czasem nie wyrabiamy, że czasem nie dajemy rady. Naprawdę tutaj niczego nie musimy nikomu udowadniać. Macierzyństwo czy prowadzenie domu to nie są zawody. Więc myślę, że fajnie, jeżeli z odsieczą może przybyć przyjaciółka, mama, babcia, niania, ciocia, tak naprawdę ktokolwiek. I pamiętajmy o tym, że to działa w dwie strony. Czasami to my potrzebujemy pomocy, czasami fajnie tę pomoc komuś ofiarować. Właśnie na tym polega to wsparcie bliskich osób. A teraz uwaga, uwaga, przechodzimy do bardzo fajnego punktu, do przyjemności. No bo umówmy się, równowaga w przyrodzie musi być i nie da się wykonywać tylko tych rzeczy, które do nas należą. No i tutaj po raz kolejny możemy skupić się na tych przyjemnościach tak razem, rodzinnie. Znowu można zrobić sobie listę przyjemności i na przykład raz dziennie, raz w tygodniu coś wylosować. I to naprawdę mogą być proste, łatwe rzeczy. To może być e, ciacho zjedzone w kawiarni, to może być wspólna wyprawa rowerowa, zagranie w ulubioną grę i tak dalej, i tak dalej. Tutaj liczę na Waszą kreatywność i pomysłowość. No i teraz to już tak naprawdę najlepsze na koniec, bo przyjemności przyjemnościami, ale czas dla siebie naprawdę musi być, bo my, kobiety, o sobie no niestety zapominamy, a musimy o sobie pamiętać, bo jak nie my, to kto? Nikt za nas tego nie zrobi. Co więcej, myślę, że o tym czasie dla siebie, o tym, żeby dbać o tę chwilę oddechu, powstanie kolejny odcinek. Tak? Umawiamy się? No, to mam nadzieję, że wszystko jasne i widzimy się niebawem w kolejnym odcinku.